No witam cię, człowieku, w ten poniedziałkowy wczesny poranek. O Boże kochany. Jest, co dzisiaj jest? Jaki dzisiaj jest poniedziałek? Pauza weekendowa mi, panie i panowie, minęła. siedemnastego listopad jest. piąta dwadzieścia sześć. Do celu mamy jakieś chyba siedemnaście kilometrów. Więc zaraz startujemy. Firma pracuje od szóstej. Jedziemy z tymi, wracamy, wracamy z tymi paletami. Weekend zleciał, pauza weekendowa zleciała, wpisz kraj rozpoczęcia, Polska dwadzieścia piąta dwadzieścia siedem, pyk. Ło, ale mi się nie chce, powiem wam, kurczę. Tak mi się dzisiaj dobrze spało. Przedwczoraj nie mogłem usnąć, a dzisiaj mi się tak dobrze spało, że oj, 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 oj. Dobra ekipa, zaczynamy, lecimy z tym tematem.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind.
Witam, witam i o drogę pytam. Dojechaliśmy na miejsce. Idziemy się zaraz zameldować. Zobaczymy, co nam powiedzą. I tak na razie jest piąta chyba czterdzieści. Czekajcie chwilę, tak, piąta jest czterdzieści trzy. Więc jeszcze parę minut. Idę się zameldować i zobaczymy, co nam powiedzą. Rozładujemy się, potem załadujemy się i ogień, lecimy z powrotem na Belgię. Siemaneczko. Pada, pada, pada deszcz. <laughs> Załadowani. Buteleczka załadowana. Elegancko. O. Beleczki dane, zabezpieczone. I pada, pada, pada deszcz.
Dobra, ekipa, spinam, zapinam plandekę. Zapinam plandekę i lecę. W sumie to lecimy. Strzała. No siemano! Rozładowani, załadowani buteleczką. Zakupy zrobione, troszeczkę ogarnięty. I co? No i wyruszamy. Lecimy teraz na granicę. Będziemy, znowu się zatankujemy na molu. Zjemy coś też na molu. No i wyruszamy w ten świat, w tą Europę całą, no nie. Zobaczymy, gdzie nas o koła poniosą. Czy wszystko będzie dobrze i czy wrócimy w jednym kawałku, żeby tylko wrócić właśnie. Więc uciekam. Uh. No i co, kochani? <laughs> Nie najechaliśmy się daleko. Kurde, no przed Wrocławiem jest jakiś wypadek. Za późno zobaczyłem też po prostu w ten, w mapy Google, bo bym poleciał, kurde, tą dziewięć czwórką, dziewięć czwórką na Oławę do Wrocławia, ale no za późno zobaczyłem, kapnąłem się. Ja dopiero patrzyłem na mapy, jak wjechałem na autostradzie, pokazuje trzydzieści sześć minut. Jakiś wypadek tam jest przed tym Wrocławiem. O Boże kochany, kurde, już się zaczyna, miało, miało tak być dobrze, no. Mówię, tu szybko załadow-, rozładowany, tutaj załadowany, pyk, zakupki zrobione, piętnastkę sobie wykręciłem tam, ciach, ciach, ciach. Mówię, dobra, jedziemy z tym koksem. A, trochę za późno się obudziłem, no ale to nic, no co zrobisz, no nic się na to nie poradzi, no kurczę. Trzeba żyć jakoś dalej, bardzo tragicznie to idzie. To jest tak, podjedziemy sto metrów, stoimy pięć minut. Podjedziemy dwieście metrów, <laughs> stoimy pięć minut. Podjedziemy dziesięć metrów, stoimy pięć minut. Lewym pasem non stop idą. Non stop i... O, podjeżdżamy. Podjeżdżamy, non stop idą lewym pasem chłopaki. A, niech sobie idą, no kurde, ja nie będę ryzykował, nie chcę płacić tysiąc pięćset złotych jeszcze, żeby mi walili punkty karne. O, przepraszam was, bo jeszcze dwa razy bym tak zrobił i wygrywam. Prawo jazdy na rower. <laughs> Bym sobie rowerem po pomykał elegancko, kurczę. No ale to nic, no nic, no nic, no nic na to nie poradzimy. O, jedziemy więcej niż teraz sto metrów, niż dwieście, zobaczcie. O kurczę, już hamujemy. Uuu. Dobra, nic, jak będzie coś się działo, to widzimy się później.
Zatankowani, najedzeni. <laughs> No i korek na granicy, ja pierdzielę, ale jest korek. Niby tam mapy Google pokazują dwadzieścia osiem minut, ale to, to się róż-, zmienia non stop. No zobaczcie, jakie zapchane, pokażę wam. Patrzcie się. Wszystko jest zapchane, zapch-, dwa pasy stoją całkowicie, no całkowicie stoją, kurczę. No ale to nic, no nic się na to nie poradzi, no, no tak jest, trzeba swoje odstać, poczekać. No i dzisiaj taki jest plan, żeby, żeby co, żeby gdzie dolecieć. W sumie to nie wiem gdzie dolecieć, bo mam jeszcze, e, kurde, cztery godziny jazdy, nawet nie mam cztery godziny jazdy, mam trzy pięćdziesiąt osiem dokładnie, trzy pięćdziesiąt osiem, jeszcze ten korek. Więc zobaczymy, gdzie się uda dolecieć, bo tam widziałem jeszcze na, na, na trzynastce, tam jest jeszcze coś korka, bo tam są jakieś, e, remonty drogowe. Remonty drogowe? No tak, <laughs> remonty drogowe. No i zobaczymy, gdzie to się doleci. Pasowałoby gdzieś, kurde, stanąć na jakiejś stacji. No ale zobaczymy, będziemy łapać wszystkiego tam, gdzie tylko będzie miejsce, jakaś dziupla, jakiś kawałek, kawa-, o przepraszam, kawałek tylko miejsca, żeby, żeby stanąć i zaparkować, no bo no dzisiaj poniedziałek, no to każdy wyjeżdża, wiadomo, ci co na pięć dni jeżdżą, no to oni co, no poniedziałek, szybko start, ogień, ogień na tłoki, non stop na odcięciu, żeby zdążyć do piątku wrócić, no nie. No tak jak ja to jeżdżę, jeżdżę w systemie tam jedenaście dni na trzy cztery dni w domu i no i, no i tak jest, no. Tak jak teraz elegancko weekend spędziłem sobie w Polsce. Obiadek na świeżo, nic mi nie leżało w lodówce, poszedłem do sklepu, kurde, kupiłem wszyściutko na świeżo. Zrobili, zrobione były kotleciki mielone z tym, ziemniaczki elegancko, kurcze, sałateczka, wszystko na świeżo. Mm, takie coś to ja lubię, a nie. Dobra ekipa, ja tutaj czekam, koczuję w tym korku. Jak będzie się coś działo ciekawego, no bo mi się będzie chciało spać, będę chciał sobie pogadać do was, to to <laughs> będę się odzywał, no nie. Najważniejsze to, że człowiek jest uśmiechnięty. Yy, no i tyle, no. Witam, witam w ten wtorkowy, popołudniowy, brzydki dzień. Rozładowaliśmy się właśnie tą buteleczką. Mamy napięty bardzo grafik, panie i panowie. pięćdziesiąt minut mamy. Do załadunku mamy jeszcze Z dwadzieścia kilometrów. Niby mam na siedemnastą umówione yy, załadunek, no jest szesnasta zero pięć, więc tam na spokojnie się wyrobimy. Na spokojnie się wyrobimy, dolecimy, no i będziemy próbować się ładować, kurczę, ale potem z wyjazdem coś będę musiał pokombinować, yy, poszukać miejsca na, na tej zonie, <clears throat> co się będę ładował, bo no bo krucho, krucho się robi, zostanie mi z dwadzieścia pięć minut. Kurczę, dzisiaj powiem wam, że przerąbane było, no. Startowałem o czwartej trzydzieści, no rano, o czwartej trzydzieści do siódmej szło nieziemsko, non stop na odcięciu, non stop ogień, ogień, od siódmej. Katastrofa, no katastrofa była, no. Na Holandii był tam trochę wypadek, yy, znaczy najpierw na Niemczech był, było trochę tam korka, bo tam zwężka była. Potem na Holandii wypadek, Antwerpia była tak zawalona, że tragedia, bo tam teraz jakieś remonty robią. I kurde, jest tam, jak się wjeżdża od strony Bredy do Antwerpii od tej strony, to... Yy, przepraszam, się zaciąłem. Yy, to co? No to tam jest zwężka do, do dwóch pasów chyba, no i to tak wszystko się korkowało, no trochę postałem w tym korku. No ale udało się, udało się to rozładować, myślałem, że dzisiaj nie dojadę. I jeszcze prawdopodobnie uda się to załadować, kurczę. Więc jak będzie coś ciekawego, po prostu do tego załadunku niby coś ciekawego, no będę ładował ogólnie takie mm, maty, maty izolacyjne, takie jak poddachy są i tak dalej, coś takiego. Tego cztery tony tylko ma być, więc nawet nie wiem, czy to będzie spinane. Wiem, że to się ładuje od boku, więc nie wiem, czy to będzie w jakichś koszach takich, bo to tylko cztery tony ma być na cały samochód, więc no, więc bardzo mało, no nie? Więc ciśniemy, grzejemy na pełnej rurze, ruła, ruła musi, musi, musi walić. No, bo już korek do ronda. I co? No i ładujemy to i coś szukamy, no i jakieś jedzonko. No i palulcie, no nie? Palulciu, palulciu, palulciu. A i chciałem jeszcze bardzo pozdrowić jednego aktywnego widza. Ogólnie wszystkich pozdrawiam, ale ten jest szczególnie aktywny w komentarzach i tak dalej. Mario Goda. Jak dobrze pamiętam, jeśli przekręciłem coś, to bardzo przepraszam. Bo no kurde, nie, no teraz nie będę sprawdzał i tak dalej, bo, bo prowadzę. Ale tak się z tego co pamiętam po prostu to Mario Goda. Bardzo cię pozdrawiam. Oby tak dalej, oby więcej takich widzów aktywnych. No i co? Lecimy na załadunek, ekipa, no. No co tu więcej gadać, no. Ogień.
No i co, załadowani się. O kurde! O, buta zgubiłem. Powiem wam, że tak było szybko, wszystko szybko było robione. No serio, no piętnaście minut i załadowany. Idę zaraz, teraz wam pokażę, czym, czym to mnie chłopaki załadowali. No mówię wam, piętnaście minut i jestem gotowy. Kurczę, no jeszcze tak szybkiego... Nie, no miałem kiedyś jeszcze szybszy załadunek na pewno, ale piętnaście minut załadowaliśmy. Nie wiem, to takie coś na poddasze idzie, tak, takie, takie, takie coś. Takie coś, ale brudna naczepa, trzeba umyć. Jak zjedziemy teraz do Polski, kurde, w piątek to trzeba będzie umyć. No i co, załadowani, moi kochani. Idę teraz, coś się ogarnę, jest, yy, która jest w pół do, w pół do szóstej jest. Elegancko. Ogarnę się, zjem coś. No i co, puść, puszczę sobie jakiś film. No i jutro pewnie o piątej, o piątej, no o piątej pewnie wystartujemy, albo przed piątą, żeby być tam około za siódmą, bo jeszcze tam Kamil mi nic jeszcze nie znalazł. Dalej, bo to tylko taki kurde sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto sześćdziesiąt kilometrów taki po Belgii, taki szybki przerzucik, bo miało być co innego, po, je wczoraj anulowali. No i dzisiaj tak było na szybkiego, na szybkiego szukane. No i to mu wpadło. No ale chociaż fajnie, bez spinania, bez niczego, bo to leciutko mamy. To jest chyba tylko trzy tony tego załadowane. No i co? Ja się z wami żegnam w ten już ciemny, szary wtorek. Widzimy się jutro. <laughs> W środę. Zobaczymy, jak to będzie jutro, jak to nam pójdzie. No. Mamy środę. Jesteśmy na rozładunku. Zrzucamy to elegancko. Już się zrzucają powolutku. Zaraz wam pokażę, jak to całe wygląda. O, no i coś, coś tam szuka mi Kamil. O, tak to wygląda. Zrzucamy to. Takie coś zrzucamy i Kamil coś mi szuka. Jakiegoś załadunku do Niemiec. O, i pewnie polecimy do Niemiec.
Załadujemy dzisiaj, rozładujemy się jutro. Oj, zobaczymy, co to będzie. Bez pasów, bez niczego, bo to niecałe trzy tony miałem w papierach. Nie kazali spinać. To tak to można żyć. To jest jazda, to jest jazda. Człowiek się cieszy, cieszy i raduje. Ale a brzuszek, a brzuszek rośnie wtedy, no. Witam, witam, moi mili, i o drogę pytam. Kurczę, przepraszam, wczoraj nic więcej nie nagrałem z tego załadunku, bo miałem wyp- delikatny wypadek miałem. Delikatny wypadek. Kurde, teraz nie będzie nic widać, bo jest ciemno, ale jest już, mamy czwartek. Znaczy wypadek miałem w takim sensie, że po prostu spadłem z naczepy. O, spadłem z naczepy i trochę mi się noga potegowała, ale to później wam wszystko opowiem. Mamy czwartek. Piękny, biały czwartek, moi mili. O kurcze, parują mi szyby. Ja pierniu, ja pierdziu. Zobaczcie, jak sypie. Nie wiem, czy to widać? Kurde, tego nie widać, tak to nie oddaje aż, aż tak. Ale mamy czwartek, sypie, sypie śnieg. Mamy godzinę drugą trzydzieści. Robimy kawkę i startujemy. Lecimy na rozładunek, żeby dolecieć na siódmą. I potem lecimy załadować paletki. Taki krótki przerzut i już mamy wolne. Mamy wolne do, do jutra, do piątku, do, do rana, do ósmej rano. Wolne? A jaki plan będzie dalej? To opowiem wam w dalszym odcinku. <laughs> Pozdrawiam, ja robię kawę i uciekam. Siema, rozładowali. Jesteśmy już na załadunku i będziemy się ładować ekipa paletkami. Rozładujemy jeszcze palety.
Załadowani paletami, sześćset dwadzieścia siedem palet weszło. No eurówek, euro oczywiście, mówię o eurówkach. I takie teraz jedziemy, takie osiemdziesiąt kilometrów, siedemdziesiąt mamy coś takiego. I co? I, i się rozładujemy tym. No i do jutra już będziemy mieli stop. Bo jutro, jutro o ósmej rano będę się ładował w bazie wojskowej. W bazie wojskowej. Wiadomo, że nic nie nagram, no, no nic nie nagram, bo pewnie nie wolno, no i, no na pewno nie wolno, więc na sto procent nic nie nagram. Załadujemy się jutro i co? I uciekamy już do Polski, bo ju-, dzisiaj jest czwartek, jutro już jest piątek, moi mili, już jest piątek. No i tak to wygląda. W ogóle tak, miałem wam opowiedzieć o tym, kurde, co wczoraj się wydarzyło. Ładowałem, yy, nie pokazywałem właśnie wam tego, bo kurde, ty, to się stało. Ładowałem wczoraj cynę w takich dużych blokach. No i przerzucałem sobie pasy, wszedłem na naczepę, żeby sobie kantowniki wziąć, wiecie, żeby się nie, mi nie, nie poprzecinały pasy. Wziąłem te kantowniki. Biorę kantownik, jest z jednej strony, z prawej strony i miałem otwartą paleciarę, bo ja mam na samym końcu, nie wiem czy widzieliście, na samym końcu mam paleciarę taką. Ona była tak otworzona normalnie. No i nie wiem jak szybko, nie wiem jak to zrobiłem, szybko, szybko chciałem wszystko tak zrobić, pospinać i tak dalej, bo nie miałem czasu. I nagle, nie wiem, straciłem grunt pod nogami i ta noga, jak się tutaj naczepa idzie i ta było tak otwarte i tutaj jest naczepa, to ta noga mi wpadła między tu i ja po prostu upadałem na ziemię. I tam noga mi się delikatnie jakoś przyklinowała i w ostatnim momencie jak yy, Jak upadałem, to po prostu bo upadałem bokiem i w ostatnim momencie wziąłem się na plecy i po prostu jakoś wyjąłem tą nogę, bo z tej nogi ta noga to by była taka złamana całkowicie. Mam całe opuchnięte. No nieładnie to wygląda, znaczy nieładnie, no, no przeżyję, no nieładnie wygląda, opuchnięte mam trochę. A najważniejsze, że nic się nie stało, upadłem na, na plecy, trochę głową przywaliłem i, i plecami. Najgorsza to ta noga, bo mi tak ją zblokowało, ale serio, w ostatnim momencie ją wyciągnąłem, jakbym jej nie wyciągnął, normalnie by ją, tak ją by złamało, normalnie by ją złamało, no nie byłoby by szans już, no nie wiem, nie wiem kiedy bym wrócił dopiero do pracy, chyba bym wtedy gruz jadł. Naprawdę, kurde, no wczoraj to masakra, nie wiem, jakiś taki dziwny dzień był, ale dzisiaj już jest lepiej. I co, kochani? <laughs> Jaki morał tej historii? Że jak się śpieszy, to się diabeł cieszy. Więc trzeba wszystko na spokojnie robić. Nikt mnie przecież nie goni. A ja taki zawsze narwany jestem na tą robotę. Nie, no nie wiem. No, no nie wiem, ja jestem tego przekonania, że kurde, jak ma się dobrego szefa, płaci kasę taką, jak powinna być i tak dalej, no to trzeba robić tą robotę, nie opierdalać się tak za przeproszeniem. No serio, dla mnie nie ma takiego czegoś. Jak ja bym miał firmę i bym widział, że kurwa, ja potrafię tak pracować, a inny tak nie potrafi, to kur... na zbity pysk bym wywalał. Serio, na zbity pysk bym wywalał, bo bym po prostu nie zdzierżył tego, nie utrzymałem darmozjadów. Po prostu. Bo jemu się nie chce czy coś. Jak ci się nie chce, to sobie weź wolne, się połóż, sobie wypocznij i jedź na wakacje, a nie. Jak ja potrafię, to i inny też potrafi. Wiadomo, że nie ma co też przyrównywać mnie, młodego, dwudziestosiedmioletniego chłopaka, do, do jakiegoś na przykład starszego pana, co ma siedem, sześćdziesiąt lat, jest przed emeryturą, no to wiadomo, że to będzie wyrównane, ale trzydzieści, trzydzieści pięć, dwadzieścia, czterdzieści, no kur biegusiem! No tak, no, no tak, no mnie nikt nie goni, bo to nie mówię tak, że szef do mnie pisze i tak dalej, że tu czemu tyle masz wyjechane, czy, czy, czy czemu tak wolno, czy coś. Nie, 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 w żadnym wypadku właśnie szef nic się nie odzywa. No w sumie to widzi, jak pracuję, ma mnie też na, na G P S-ie i tak dalej, spedytor też widzi, Kamil, jak ja pracuję, więc no do czego by mieli się przywalić, jak, jak ja wiem, że rzetelnie wykonuję swoją robotę i no i oni też to wiedzą, no nie. No wszyscy to wiedzą, no widzą to, no nie. Dobra ekipa, uciekamy i cisnę na ten rozładunek. piętnaście ton tego jest, czy siedemnaście, nie wiem nawet. I lecimy dalej. Nara! Uliululu. Kłaniam się. Łok, tutaj widzicie, trochę syf mam. Ale to nic, bo właśnie będziemy gotować sobie obiad. Będę teraz pierwszy sobie kawkę robię. I słuchajcie. Rozładowaliśmy te paletki. No już stoję dłuższy czas, już która jest godzina? trzynasta pięćdziesiąt sześć? Tak, trzynasta pięćdziesiąt sześć, jakoś od dwóch, przed trzynastą już stanąłem na miejscówce Haldensleben.
O i co? No i już mam wolne do jutra, no nie. Jutro jedziemy do tej bazy wojskowej, tak jak mówiłem wam wcześniej. O, gotuje się woda. Załadujemy się. I co? No i, spier- i uciekamy do Polski, no. Jak najszybciej. Może się jutro uda jeszcze na wie- dojechać wieczorem. No jak nie, no to w sobotę rano. Bo Scania idzie coś tam na serwis, bo coś tam z ekologią wyskoczył czek po prostu. Coś tam od Noxów, coś tam, coś tam, coś tam. Ten kod, ten M M E M S, co i jakieś tam kodowanie, nie wiem, nie pamiętam tych numerków. I co, moi kochani, robimy obiad. Dzisiaj już jest dzień skończony, robota skończona, mogę sobie odpoczywać. Teraz będzie kawka. I na obiad już wam pokazuję. Trzy, no, trzy składniki. Makaron, trzy cebule i tuńczyk. Tylko że tuńczyk nie w sosie własnym, tylko w oleju, w oleju roślinnym. To jest bardzo ważne. No wiadomo, przyprawy, sól, pieprz i jeszcze najważniejsze, jedna bardzo przyprawa. A właśnie na tym stoję. Kucharek. Kucharek, wegeta, kto co tam uważa, co jest dla niego lepsze. Ja, ja tam wegetę biorę zawsze. No i co, gotujemy zaraz makaronik, strugamy trzy cebulki, ugotuje się makaron. Wstawiamy sobie na patelnię cebulkę, podlewamy troszeczkę olejem, oliwą, olejem, kto co tam woli. Podsmażamy cebulkę. Zasypujemy tą cebulę dużą ilością wegety, znaczy tak też z umiarem, no nie żeby też nie było zasłone bardzo. Wegety, to tam wejdzie w tą cebulkę i tak dalej. No i potem tuńczyka dajemy, odlewamy delikatnie, delikatnie tylko z tuńczyka odlewamy oleju, żeby coś tam zostało i tak dalej, bo to będzie później wszystko ze sucha, jak dojdzie makaron, ta cebula, bo ten olej, co tam podlewamy tą cebulę, no to zostanie tak jakby wciągnięty w tego tuńczyka, więc tak troszeczkę tylko odlać tak z góry. No i co, makaron jest ugotowany, tuńczyka dodajemy tam do środka, do tej cebuli, jak już cebula będzie ładnie zeszklona, taka miękka. I, i co? No i podsmażamy to trochę, żeby tuńczyk był ciepły, podsmażył się delikatnie, potem wszystko wrzucamy do jedności, ten makaron do tego, do, do, do tej cebuli i do tego tuńczyka. Wymieszujemy, wymieszujemy, wymieszujemy to. No i danie gotowe, moi mili, więc pokażę wam, jak to wygląda. Wyglądać to w sumie nie wygląda tak apetycznie, ale jest bardzo, bardzo dobre. Bardzo, bardzo dobre. No i ja to lubię, od czasu do czasu sobie jem. Dzisiaj mam czas, dużo czasu, więc sobie zrobimy. Więc widzimy się na efekcie końcowym. Mamy to zrobione, gotowe, tak jak mówiłem wam wcześniej. Pokażę wam efekt końcowy, jak to się prezentuje. Trochę mam tu syf, no bo to jak po gotowaniu, jeszcze w kabinie. Bez zimno jak skurczybyk, dzisiaj a to śnieg, a to deszcz. I to tak jest. Dobra, pokazuję wam efekt końcowy.
Tak to się prezentuje. No mówiłem, że to nie za smacznie wygląda, znaczy wygląda, no, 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 no cebulka, tuńczyk i tak dalej, pieprz, przyprawy, wegeta. Ja takie coś lubię. Ja sobie życzę smacznego. No i co? No i nie wiem co dalej. Zobaczymy co dalej będzie. Strzała! Witam, witam ekipa. I co, dobiegliśmy końca tego odcinka. Załadowaliśmy te maszty lampowe, to są takie agregaty były. E, agregaty prądotwórcze wraz z masztem wysuwanym do góry z lampami. Drogi widzu, ja jestem w domu, gotuję rosołek. Zobacz, co się dzieje na dworze. Patrz. No jest, kurczę, piękna zima. Więc mój drogi widzu, kończymy ten odcinek. Wiesz, co masz robić. Nie będę ci przypominał. Widzimy się w następnej trasie. Nara.